Witam, na tym filmie omówimy sobie moje spojrzenie swing tradingowe fundamentalnie na 5 do 9 kwietnia 2021 roku. No i co tu dużo opowiadać, jeśli chodzi o RBNZ i nowozelandzkiego dolara. Nic się nie zmieniło w zeszłym tygodniu dla mnie. <clears throat> Nadal uważam to samo, co uważałem w zeszłym tygodniu. Jeśli chodzi o RBA, to w sumie też nic nie zmieniło, na co zwrócić uwagę. No to we wtorek oświadczenie na temat stóp procentowych. We wtorek właśnie oświadczenie na temat stóp procentowych. ECB. Tak samo jak w zeszłym tygodniu, tam się nic nie zmieniło. Francja ma kolejny lockdown na miesiąc, zdaje się, ostatnio wprowadzili. Muszę naprawdę zacząć te daty dodawać do tych newsów. Merkel stwierdziła, że do 24 kwietnia będą restrykcje. Włochy restrykcje po świętach wielkanocnych, a zaszczepionych nie wiem, nie widziałem tam ostatnio, żeby coś pisali, ile jest tam zaszczepionych dorosłych w strefie euro, więc te dane pewnie są nieaktualne. Na co zwrócić uwagę, w czwartek oświadczenie na temat polityki monetarnej EBC. No ja tam nadal myślę, tak jak w zeszłym tygodniu, żeby sprzedawać euro, nie widzę tam powodu, żeby kupować to euro, a na pewno te restrykcje odbiją się prędzej czy później na danych typu, nie wiem, PMI czy no innych danych z strefy euro. Jeśli chodzi o Fed, no ostatnio w zeszłym tygodniu w sumie nic się chyba nie zmieniło z tego, co kojarzę. W środę będzie protokół z posiedzenia FOMC, na co zwrócić trzeba uwagę. Powinniśmy raczej swing tradingując. W czwartek będzie przemówienie prezesa Powella. No myślę, że on tam nic ciekawego od siebie nie doda, ale miejmy go na uwadze. Może jakiś komentarz coś zmieni, ale wątpię. Pewnie będzie ostrożny. Dobra, jeśli chodzi o dolara amerykańskiego, z tego co ostatnio czytałem, jest ponad podobno 38% dorosłych zaszczepionych w Ameryce przeciwko COVID-19. Dokładnych danych tam nie będę przytaczał. No na pewno idzie to lepiej niż w Europie.
<clears throat> No i lockdowny pewnie niedługo będą zdejmowane, a dane się poprawiać będą. I wygląda na to, że może jednak Fed będzie jednym z tych krajów, gdzie najszybciej zostaną podniesione stopy procentowe, no ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Niemniej jednak dolar amerykański według mnie nic się nie zmieniło i dalej bym chciał go, myślę, bardziej kupować niż sprzedawać w porównaniu do innych par walutowych. Dobra. Bank Anglii, GBP, no tam się nic według tego, co ja kojarzę, nie zmieniło. Nie mam aktualnych, nie widziałem ostatnio aktualnych danych odnośnie szczepień, ile tam już jest zaszczepionych ludzi w Wielkiej Brytanii, ale ja bym chciał według mnie funta <clears throat> dalej kupować. SNB i JPY, czyli CHF, JPY, nie widzę powodu, żeby kupować te waluty, obydwie są słabe według mnie. A to, że nie ma sentymentu risk-off i rynek nie jest w strachu, tylko jest tak bardziej w stronę chciwości nastawiony, no to nie widzę powodu, żeby kupować te waluty i nic się nie zmieniło w porównaniu do zeszłego tygodnia. Bank Kanady, no tutaj w sumie też nic nie zmieniło, żadnych nowych komentarzy, nic nie widziałem. Neutralnie, jeśli chodzi o bank, ostatnio chyba były jakieś komentarze, ale nie jestem pewien, bo ja mówię, ja nic nie widziałem, tam przeczytałem komentarz, że podobno ostatnie komentarze Kanady były odrobinkę bardziej pozytywne. No, nie jestem tego pewien, bo ja mówię, nie widziałem. No to sentyment, jeśli chodzi o mnie, no to bardziej na kupno niż na sprzedaż, jeśli chodzi o dolara kanadyjskiego, a wzrastające ceny ropy i odblokowanie kanału Sueskiego na pewno przyczyniło się do tego, że było widać, wyszła informacja, że kanał Sueski został odblokowany i ropa sobie spadła tam jak ileś tam dolarów, 1 czy 2, czy ileś tam. I no fajnie, odblokowali, no to odblokowali. No i za chwilę ropa do góry znowu zaczęła iść. Więc czy kupować ropę? Z ostatniego tego właśnie OPEC na bieżąco się dostosowuje co miesiąc do ostatniego właśnie posiedzenia, jak się nie mylę. To powiedzieli, że nie ma powodu rozlewać oleju po całym rynku i dalej będą tak tam mieli lekko czy mocno przykręcony korek, żeby było tak w sam raz tej ropy i benzyny na rynku, żeby nie było jej za dużo. Więc co niektórzy tam już w analizach czy tam przewidują, że ropa po 100 dolarów, gdzie takie nagłówki chwytliwe widziałem za baryłkę, no.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. Myślę, że na dłuższą metę ropa nadal kupno, ale jak bardzo może wzrosnąć cena ropy, to jest też dobre pytanie. Jeśli chodzi o złoto, tam się według mnie nic nie zmieniło. Nadal widzę, silniejszy dolar będzie według mnie, a złoto powinno zacząć spadać, chociaż w zeszłym tygodniu całkiem nieźle namieszało na H4. Jednego dnia spadało pięknie, następnego dnia zjadło cały ruch, który był spadkowy. No ale ja nadal jestem nastawiony na sprzedaż złota, nie widzę powodu, żeby kupować to złoto. I teraz szybciutko jeszcze przechodzimy tutaj. W zeszłym tygodniu na tym moim koncie, gdzie testuję te moje idee swing tradingowe, mam minus 1936 z straty na CAD CHF. Jak widać, tu wchodziłem, tu wyszłem, bo mi tak strategia mówiła. No wczoraj, w piątek, zanim się zorientowałem, no to strategia mówiła zamykaj, no teraz już jestem na weekend z pozycją, którą powinienem zamknąć, no zdarzyło się, nie? Się zamknie w poniedziałek, jak się otworzy. Eurocad, no to jest konto demo testowe, wiadomo, do tych moich idei swing tradingowych, jak mi to tam im wychodzi, czy to ma sens, żeby udowodnić, czy tam pokazać, że analiza fundamentalna działa w dłuższym terminie. Dlatego na H4 stwierdziłem, że będę handlował, a nie na D1, bo stop lossy byłyby naprawdę spore, a analizy byście mogli robić, nie wiem, na miesiąc do przodu. Znaczy się miesiąc trzymać. No dobra, euro aud. Też byłem zdania, że euro jest słabe i powinien sprzedawać, no i strategia mówiła wychodź, no bo się zamknęliśmy powyżej linii Kijun-sen, no to ja wychodzę. No jak ja wyszłem, no to cena tam się zaczęła spadać i jakoś to tam idzie bokiem na razie. No ja i tak myślę, że euro aud to takie słabe kontra neutralne, bym powiedział, no takie w przyszłym tygodniu myślę, że by tego jednak nie ruszać, bo to nie jest taki genialny pomysł na chwilę obecną według mnie, żeby się tym zajmować. Dobra, lecimy do aud CHF. Aud CHF byłem cały czas nastawiony na kupno, no. Rynek nie daje mi tego kupna, jakbym ja chciał, to rynek nie chce. Tu wchodziłem, a wyszłem. Gdzie to jest? O, stop loss został trafiony akurat w tym momencie tutaj na dołku. No bywa. Gold, złotko. Złoto, tak jak mówiłem, raz szuli w dół, raz za chwilę do góry, tylko żeby dotknąć tego tutaj dołka i Jak tylko dotknęli dołka, no to do góry. No ja i tak jestem nastawiony na to, żeby sprzedawać to złoto. Aud JPY. Też byłem nastawiony na kupno, a wyszło mi z tego mniej więcej BEP. Euro NZD byłem nastawiony na sprzedaż. No i tutaj wchodziłem ze sprzedaży, tu mi strategia mówiła wychodź, bo może się zmienić trend. Ja wyszłem, a cena sobie poszła w resztę tygodnia w dół. Prawie 1 do 1 by miał, no bywa. USD CHF, też byłem zdania, że dolar jest na pewno bardziej atrakcyjniejszy niż CHF. I w sumie co z tego wyszło, to break even. NZD CHF też wyszło mi break even z tego, co widzę. Czyli wyszłem na czysto, tu wchodziłem, tu miałem zabezpieczone pozycję, bo dotarło 1 do 1. Czy linia Kijun-sen była na tyle daleko, no to przestawiam sobie na plus kilka pipsów. No i się cofnęli, mnie wyrzucili, no. Euro USD też jestem nastawiony na sprzedaż. Tu wchodziłem, tutaj mnie wyrzucili na break even. Niefortunnie. Eurocad. Tu wchodziłem, tu mnie wyrzucili, strategia mówi wychodź, bo może się zmienić trend, no ja wyszłem, no i wyszło jak wyszło. Także w tym tygodniu na koncie demo strata minus 1936,70 centów, czy tam kredyt, ja centów, no to w USD jest konto, a pozycje, które są otwarte, no to jest na przykład euro GBP na H4. Stwierdziłem, że euro nie jest atrakcyjne, GBP bardziej, USD JPY, które też stwierdziłem, że jest bardziej atrakcyjne USD niż JPY. GBP CHF oczywiście też bardziej atrakcyjny GBP niż CHF. GBP JPY też oczywiście bardziej atrakcyjne GBP niż JPY według mnie. 200 pipsów NZD JPY. Gdzie tutaj jest? Poprawiłem wejście, zdaje się. Nie. No dobra, weszłem tutaj, jak się pokazał złoty krzyż pod czerwoną chmurą sygnał. Go zauważyłem. No otworzyłem, no jest 1 do 1, już mam zabezpieczone na break-even te 70 kilka pipsów. CAD JPY.
Też już na break-even, bo Kijun-sen linia wyszła powyżej mojego wejścia, więc przestawiłem sobie na break-even. No i tutaj trzeba będzie to zamknąć w poniedziałek. GBP AUD. Też uważam, że GBP jest bardziej atrakcyjny niż AUD. Ale no zobaczymy, jak to się otworzy w poniedziałek, żeby nie było, że będę musiał zamykać. No obecnie mam 2727,70 centów. Na koncie demo na plusie na tych otwartych pozycjach mój balans zaczynał się ze 100 tysięcy. A obecnie mam 7557,48 na plusie na koncie demo odnośnie moich idei swing tradingowych. No i te 2700 pływa sobie zysku, straty. No i dobra, to będzie chyba wszystko, jeśli chodzi o te swing tradingowy przegląd na 5 do 9 kwietnia 2021. Życzę wszystkim powodzenia w przyszłym nadchodzącym tygodniu i udanych świąt wielkanocnych. Jeśli masz jakieś pytania, pomysły, sugestie, komentuj w komentarzach. A jeśli chcesz zobaczyć więcej moich filmów, to subskrybuj. No i łapka do góry zawsze mile widziana. Dzięki za oglądanie. Na razie.